Dzień dobry. Zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu, na początek mały teścik. <laughs> W ciągu trzech sekund wymień proszę trzy osoby, które kochasz. No i co? Jesteś na tej liście również? A, i to cię mam albo nie mam, <laughs> bo właśnie takie zadanie zapodałam na moim Instagramie i na TikToku i na szczęście i ku mojej wielkiej uciesze było bardzo dużo osób, które wymieniły siebie wśród tych trzech osób. Niektórym <laughs> zabrakło miejsca, bo na przykład mają trójkę, czwórkę dzieci. No, ci są usprawiedliwieni. Dla nich sprawdzianem powinno być y, pięć osób, maks. <laughs> I wiem o tym y, jako matka, że dzieci y, są instynktownie wymieniane w pierwszej kolejności. No ale niestety znalazło się również dużo osób, które w ogóle nie wzięły siebie pod uwagę. Padały komentarze typu: ja nie jestem od kochania siebie, albo zawsze zapominam o sobie, albo bo nie lubię siebie, bo szczęście innych jest dla mnie ważniejsze. I właśnie do osób z tej grupy, która zapomniała wymienić siebie na tej liście, kieruję dzisiejszy podcast. Dlatego porozmawiamy o tym, jak ważne jest, by kochać siebie i co zrobić, by tak się stało. Ja nazywam się Agnieszka Święciło, a to jest drugi odcinek podcastu Cztery Sfery, którego celem jest poprawa jakości życia i zbustowanie poziomu Twojego szczęścia w holistycznym ujęciu w oparciu o sfery emocjonalną, duchową, intelektualną i fizyczną. I jeśli spodoba Ci się to, o czym dziś powiem, nie zapomnij zaobserwować, tudzież zasubskrybować, polubić i udostępnić tym, którzy według Ciebie również powinni tego podcastu posłuchać. A jeśli masz życzenie podzielić się ze mną swoimi spostrzeżeniami na temat dzisiejszych treści, to zapraszam do kontaktu przez wiadomość prywatną na Instagramie lub mailowo pod adresem aga kropka święciło małpa gmail kropka com. Każdy feedback, każda reakcja jest dla mnie cudownym powodem do wdzięczności i motywacją do działania i tworzenia nowych odcinków. I od razu na początku pragnę zaznaczyć, iż nie jestem ani psychoterapeutą, ani lekarzem, więc jeśli potrzebujesz medycznej pomocy, skontaktuj się proszę ze specjalistą.
Uważam, że żyjemy w społeczeństwie, które nie nauczyło nas kochać siebie. Aczkolwiek zauważam również, że to się zmienia. I bardzo mnie to cieszy, bo widać, że młodzi rodzice kładą bardzo duży nacisk na to, by ich dzieci znały swoją wartość i potrafiły szczerze kochać siebie. No ale już dla starszego pokolenia, czyli dla tych, którzy urodzili się przed dwutysięcznym rokiem, <laughs> nie jest to już tak oczywista sprawa i sami musimy się tego nauczyć. Ale za to doskonale wiemy, jak kochać innych i tę umiejętność opanowaliśmy do perfekcji. Nauczeni jesteśmy, że jak kochamy innych, gdy w całości poświęcamy siebie innym, to dzięki temu czujemy się bezpieczni, czujemy się zaopiekowani, czujemy, że komuś na nas zależy i jest to poniekąd dobra umiejętność, bo potrzeba bezpieczeństwa i przynależności są bardzo ważnymi aspektami zapewniającymi prawidłowy rozwój każdego człowieka. Według Abrahama Maslowa właśnie te dwie potrzeby, czyli potrzeba bezpieczeństwa i przynależności, są na drugim i trzecim miejscu w hierarchii potrzeb, zaraz za podstawowymi potrzebami fizjologicznymi, takimi jak jedzenie czy picie. I aktywizowanie każdej kolejnej potrzeby jest uwarunkowane spełnieniem poprzednich. Czyli przykładowo, gdy zapewnimy sobie jedzenie i picie, wtedy czujemy się bezpiecznie, a jak już czujemy się bezpiecznie, wtedy mamy potrzebę przynależności i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zdając sobie z tego sprawę, możemy świadomie zaspokajać te potrzeby, ale przede wszystkim oczekując tego od siebie. Bo oczekując tego od innych,
To tak jak oddanie swojego życia w czyjeś ręce. I bardzo często jest to zgubne, gdyż każdy z nas inaczej może interpretować te potrzeby. Dlatego zacznij od siebie, a najlepiej i najpełniej zapewnisz sobie te potrzeby, gdy skupisz się troszkę bardziej na sobie. Gdy odkryjesz swoje wartości, gdy będziesz je pielęgnować, gdy zaakceptujesz swoją przeszłość, gdy wybaczysz sobie swoje niepowodzenia, gdy pozbędziesz się wstydu za swoje działania z przeszłości, gdy zaczniesz akceptować nie tylko te emocje, które tworzą miłość, ale i te, które wywołują strach, niepewność, złość. Gdy nie będą przeszkadzać ci twoje wady, a te, które możesz zniwelować, świadomie przepracujesz. Bo pamiętaj, że miłość, tak jak i szczęście, to jest kwestia wyboru, twojego wyboru. Czy chcesz kochać? Czy chcesz być szczęśliwa, chcesz być szczęśliwy? To wszystko zależy od ciebie.
I pamiętaj również, że gdy kochasz siebie ze wszystkimi zaletami i wadami, możesz pełniej i bardziej kochać innych, a inni będą wiedzieli, jak kochać ciebie, bo ty to będziesz wiedzieć. A jeśli potrafisz doceniać siebie, to gwarantuję ci, że docenisz nawet najmniejszy gest skierowany w twoim kierunku. I tutaj o docenianiu bardzo dużo mówię w moim pierwszym odcinku podcastu, do którego już teraz bardzo serdecznie Cię zapraszam. Znajdziesz tam dużo informacji o tym, jak doceniać właśnie siebie. Natomiast jeśli nie kochamy siebie, a potrzebujemy tej miłości, to bardzo często bierzemy po prostu to, co los nam da. Żądza uczucia powoduje, że robimy rzeczy sprzeczne bardzo często z naszą osobowością. Nierzadko tracimy szacunek do siebie, co wychodzi z czasem. Co więcej, inni też nas nie szanują. Poświęcamy wtedy wszystko w imię miłości, by być kochanym, potrzebnym, bezpiecznym. I nasze szczęście właśnie uwarunkowane jest obecnością drugiego człowieka. Kiedyś moja dawna znajoma miała zdiagnozowaną endometriozę. Nie mogła mieć dzieci. Wyrok. I pamiętam, że mówiła mi wtedy, że jej świat się zawalił, że tak bardzo chciała mieć dziecko, że tak bardzo chciała, by ktoś ją tak po prostu kochał. No i te ostatnie słowa bardzo mnie zaskoczyły. Pomyślałam sobie wtedy, o Jezus, dziewczyno, to nie tak. Chyba nie dlatego chcemy mieć dzieci. Pomyślałam, że jest bardzo nieszczęśliwą osobą. No ale okazało się po dwóch latach, że diagnoza była błędna i spotkałam ją w ósmym miesiącu ciąży, tryskającą szczęściem, ale cały czas miałam w głowie te jej słowa, że tak bardzo chce, by ktoś ją tak po prostu pokochał, że jej szczęście jest uwarunkowane obecnością drugiego człowieka tylko dlatego, że będzie je tak po prostu kochać. Dlatego uważam, że kluczowe jest zbudowanie fundamentu, fundamentu szczęścia, który oparty jest o miłość do siebie. By nie dopuścić do tego, że będziemy w stanie zrobić dosłownie wszystko, by zatrzymać przy sobie osobę, by zdobyć jakąś osobę.
By potrafić wystarczająco mocno kochać siebie, by jakiekolwiek niefortunne wydarzenia w naszym życiu całkowicie odebrały nam chęć do życia. Bo pamiętajmy, że ludzie odchodzą, związki się rozpadają. I co wtedy? Wtedy jest ból, cierpienie, desperacja i schemat się powtarza. I kolejny związek, kolejna relacja w tym samym cyklu zachowań. I wtedy właśnie w takich sytuacjach myślisz sobie, co jest ze mną nie tak? Albo pytasz, albo nie, stwierdzasz, jestem beznadziejna, jestem debilem. I tu właśnie, w tym momencie pojawia się pieprzony skurczybyk, zwany potocznie, <laughs> chociaż właściwie naukowo, krytykiem wewnętrznym. I chyba wszyscy bardzo dobrze znamy ten głos. Ten głos, który pojawia się bardzo często w sytuacjach, gdy coś zawalimy, gdy stoimy przed jakąś trudną decyzją, albo przed jakimś wyzwaniem, albo przed potrzebą zmiany czegoś w naszym życiu. I ten głos, co prawda, jest bardzo ważny, jest bardzo potrzebny, bo nierzadko ukazuje nam realne podejście do sprawy, zwłaszcza wtedy, gdy naprawdę coś zawalimy. Ale gdy ten głos jest zbyt głośny, zbyt gadatliwy, z wybujałą na maksa wyobraźnią, to wyrządza nam on zajebistą krzywdę. Potęguje nienawiść do siebie, mocno obniża samoocenę, mocno obniża poczucie wartości. Zatem ujarzmienie go to pierwszy krok, według mnie, do pokochania siebie. Dlatego, aby spróbować ujarzmić tego właśnie skurczybyka, zapraszam Cię serdecznie do ćwiczenia, do którego będziesz potrzebować dwie kartki, jedną mniejszą, drugą większą i długopis. I na tej mniejszej kartce napisz proszę wszystko to, co cię w tobie wkurza. Wszystko to, czego w sobie nie lubisz. Wypisz wszystkie swoje wady i napisz to w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Czyli jestem beznadziejna, nic nie umiem, jestem brzydki, mam odstające uszy, mam krzywe zęby, jestem niedobrą matką, jestem wyrodnym ojcem i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcesz, zatrzymaj proszę to nagranie, daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz, by wykonać tę czynność, a ja tutaj oczywiście poczekam na ciebie, dlatego śmiało, działaj.
No, jeśli lista jest już sporządzona, to wyobraź sobie teraz, że przed tobą siedzisz ty w wieku siedmiu lat. Jeśli chcesz, możesz wziąć jakieś swoje zdjęcie z dzieciństwa i postawić je przed sobą. I weź tę zapisaną kartkę i przeczytaj wszystko to, co na niej się znajduje, temu właśnie dziecku. Zmień oczywiście to na drugą osobę liczby pojedynczej, czyli jesteś beznadziejny, jesteś brzydki, nic nie umiesz, masz odstające uszy, masz krzywe zęby, jesteś wyrodnym synem, jesteś niedobrą córką. Jeśli chcesz, możesz śmiało ponownie spauzować w tym momencie to nagranie, by wykonać tę czynność. No i jak się teraz czujesz? Że w ogóle, czy powiedziałaś, czy wykrzyczałeś temu siedmioletniemu sobie to wszystko, co masz napisane na liście? Na pewno było ci ciężko najeżdżać takimi wyzwiskami, inwektywami takie małe, bezbronne dziecko. Dlatego pytam się ciebie, dlaczego pozwalasz, by twój krytyk wewnętrzny mówił tak do siebie? Dlaczego ty tak mówisz do siebie? Dlaczego ty tak myślisz o sobie? Przecież ty już nie jesteś tak bezbronną istotą. Jesteś człowiekiem świadomym. Masz rewelacyjnie rozwinięty umysł. Twój zasób słów i myśli są na naprawdę wysokim poziomie. Naprawdę możesz się bronić. Dlaczego tego nie robisz? Dlaczego pozwalasz, by ten krytyk przejął kontrolę nad tobą i determinował twoje samopoczucie i twoje poczucie wartości? Wychwytuj świadomie te ohydne treści, które pojawiają się w twojej głowie i od razu ucinaj dialog. Czapuj, knebluj. Nie pozwól, by te słowa zawładnęły tobą. Masz na to wpływ. Naprawdę. Ale to jeszcze nie koniec ćwiczenia. Teraz chciałabym, byś wyobraziła sobie, żebyś wyobraził sobie, że podchodzi do ciebie takie małe dziecko i mówi tak.
Mm, ale jestem brzydka. Jestem beznadziejny. Ale mam odstające uszy. Nic nie umiem. Jestem niedobrym dzieckiem. Jestem okropną dziewczynką.
Co byś doradziła takiemu dziecku? Jak byś pocieszył taką istotę, która tak źle mówi o sobie? Jak chcesz, możesz wypowiedzieć te słowa na głos. Ja poczekam. Spauzuj nagranie.
No i to jest właśnie ten paradoks, że innym potrafimy doradzić, innych potrafimy pocieszyć, a siebie już nie. No i właśnie to trzeba zmienić. Trzeba nauczyć się pomagać sobie, pocieszać siebie. Dlatego za każdym razem, gdy wychwycisz ten głos, wyobraź sobie siebie właśnie jako to małe dziecko, które chcesz pocieszyć. Próbuj. No ale chwila, chwila. Jeszcze mamy tę kartkę przed sobą, tę zapisaną, z którą trzeba coś koniecznie zrobić. Dlatego sugeruję ją podrzeć, spalić, wyrzucić do kosza i zrób to proszę rytualnie, z namaszczeniem, z celebracją. Zobacz, jak te słowa się wypalają albo jak giną w zagnieceniach, gdy tę kartkę miętolisz w ręku. I spójrz, jak ta kartka zmiętolona leci do kosza. Jak już to zrobisz, to zapraszam do ciągu dalszego ćwiczenia, bo mamy jeszcze jedną, tę większą kartkę. No dobra, z jedną kartką sobie poradziliśmy, ale jest jeszcze jedna kartka, ta większa, którą też należałoby zapełnić. I tutaj prośba do Ciebie, by wypisać na niej wszystko to, co w sobie lubisz. Wszystko to, za co siebie cenisz. Wszystko to, co się Tobie w Tobie podoba. Zapełnij całą kartkę. No i wiem, że może to być trudne, bo hmm, o wadach to możemy gadać godzinami, myśleć non-stop, ale już o swoich zaletach nie. Dlatego postaraj się. A jeśli to dla Ciebie za ciężkie, to możesz również poprosić kogoś bliskiego, kogoś z Twojej rodziny, męża, żonę, partnera, partnerkę, przyjaciółkę, kumpla, by napisali Ci, za co Ciebie lubią, za co Ciebie cenią, dlaczego tak długo z Tobą wytrzymują. I jak już uzbierasz te wszystkie informacje, to spisz je wszystkie na kartce w pierwszej osobie liczby pojedynczej. Czyli e, jestem świetnym kumplem, e, jestem bardzo pozytywną e, osobą, mam piękne oczy, mam e, ładny, szczery uśmiech, jestem cierpliwy, jestem pracowita, można zawsze na mnie liczyć, jestem oazą spokoju, mam świetne poczucie humoru i tak dalej, i tak dalej. Także spisz to sobie wszystko na kartce. Jak chcesz, spauzuj nagranie i wróć, gdy kartka będzie zapełniona. I jeśli Twoja lista jest już gotowa, to teraz przeczytaj to wszystko sobie na głos. Następnie weź to zdjęcie, którego używałaś, którego używałeś w pierwszej części ćwiczenia, czyli to zdjęcie Ciebie z dzieciństwa, przyklej je na lustrze w łazience albo na lodówce. Obok tego zdjęcia przyklej tę listę, którą właśnie teraz e, masz przed sobą.
I za każdym razem, gdy myjesz zęby, gdy czeszesz włosy, gdy suszysz włosy, gdy otwierasz lodówkę, znaczy zanim otworzysz lodówkę, <laughs> no możesz tę kartkę umieścić również w lodówce, <laughs> nie, nie ma problemu. Ale za każdym razem, gdy widzisz tę kartkę i to zdjęcie, powtarzaj sobie te słowa zapisane na głos najlepiej. A dodatkowo, jeśli chcesz, to możesz te zdania przesłać do mnie na maila na adres aga kropka święciło małpa gmail kropka com. Święciło bez polskich znaków. Jeszcze raz powtórzę, aga kropka święciło małpa gmail kropka com, a ja nagram specjalnie dla Ciebie spersonalizowaną medytację z użyciem właśnie tych zdań w formie afirmacji, byś mogła, byś mógł tuż przed snem słuchać sobie tego. To byłaby taka trochę medytacja, wprowadzająca Cię właśnie w stan takiego półsnu, gdzie wtedy właśnie najczulsza jest Twoja podświadomość i najlepiej koduje treści, które są przekazywane właśnie kanałem słuchowym. Yy, czyli transportujemy te treści do Twojej podświadomości, czyli dokładnie tam, gdzie siedzi ten Twój skurczybyk. Dlatego jeśli chcesz, śmiało pisz. I tu chciałabym y, zakończyć dzisiejszy podcast, bo zdaję sobie sprawę z tego, że dla tych, którzy podjęli się dzisiaj tego ćwiczenia, no to może być już za dużo, bo to ćwiczenie rzeczywiście bardzo angażuje i wyczerpuje emocjonalnie. Y, dlatego o kolejnych sposobach na podniesienie poziomu miłości do siebie opowiem w kolejnym odcinku, na który już teraz serdecznie Cię zapraszam. A dziś bardzo, bardzo Ci dziękuję za to, że poświęciłaś, że poświęciłeś swój czas na wysłuchanie tego podcastu. No i jeśli Ci się podobał, to nie zapomnij proszę polubić, zasubskrybować i ewentualnie udostępnić tym osobom, które według Ciebie również powinny go wysłuchać. Także raz jeszcze Ci dziękuję, pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Ci miłego dnia.